Cześć, dzień dobry, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Ci, jak zmienić fotel Audi A3 8L. Zapraszam do oglądania. Syp.
Wstyd.
Musi być elegancko. Najpierw musimy odsunąć nasz fotel, po czym zdjąć zaślepkę i drugą zaślepkę, odkręcić śrubkę i zdemontować ten plastik. Jeszcze te dwie śrubki. Wciskamy zabezpieczenie, nawet palcami można, jak ktoś potrafi, tak jak ja na przykład. Jeżeli mamy, to odpinamy kostki i wysuwamy fotel z prowadnic.
No ten po lewej.
Teraz bierzemy nasz nowy fotel i wsuwamy go w prowadnicę. Wsuwamy zabezpieczenie i zakręcamy te dwie śrubki. Zakładamy zaślepkę, składamy fotel i wkładamy ten plastik. Przykręcamy i zakładamy zaślepkę. Jeśli film Ci się spodobał i chcesz więcej tego typu filmików, zachęcam do lajkowania, komentowania oraz do subskrypcji, która znajduje się tu na zagłówku i tam na dole. Dzięki za oglądanie. Cześć!